Jak wiemy, pojedynczy tranzystor bipolarny ma sporo parametrów. Jednym z nich jest tak zwane wzmocnienie, czy raczej współczynnik wzmocnienia tranzystora. Czasem określa się go jako beta, czasem jako H F E, ale w uproszczeniu przyjmijmy, że jest to po prostu liczba, która określa stosunek prądu kolektora do prądu bazy, czyli jest to taka liczba bez miana, określająca nam liczbowo, jakie wzmocnienie ma dany typ tranzystora. Oczywiście im liczba ta jest wyższa, tym wzmocnienie tranzystora większe. Nie mylmy jednak wzmocnienia tranzystora z jego mocą, czyli zdolnością pracy z dużymi prądami, z dużymi mocami, bo to zupełnie coś innego. No dobrze, mamy powiedzmy jakiś tranzystor bipolarny i chcemy go zastosować w układzie, w jakimś projekcie. Na razie nie jest istotne w jakim. Jednak okazuje się na przykład, że tranzystor, jaki chcemy użyć, ma zbyt małe wzmocnienie, zbyt małą tą betę i nie jest on w stanie zapewnić nam prawidłowego działania naszego projektu. Co możemy w tym przypadku zrobić? Możemy rzecz jasna poszukać jakiegoś innego typu tranzystora, przerobić nasz układ i dodać inne tranzystory, ale nie zawsze nam się to uda. Możemy natomiast zastosować zamiast zwykłego tranzystora jego odmianę, czyli tak zwanego Darlingtona. Darlington to nic innego jak dwa tranzystory bipolarne połączone i umieszczone w jednej obudowie. Mamy zasadnicze dwa typy Darlingtonów, czyli Darlingtony typu N P N i P N P, tak samo jak w przypadku pojedynczych tranzystorów. Widzimy, że kolektory w obu tranzystorów w tej obudowie Darlingtona są połączone, a emiter pierwszego tranzystora jest połączony z bazą drugiego w obu konfiguracjach. Czasem na schematach Darlingtony oznacza się w ten sposób, czyli tutaj przy kolektorze mamy takie dwie kreski. Współczynnik wzmocnienia takiego zestawu, Darlingtona po prostu, jest równy iloczynowi wzmocnienia obu tranzystorów i w rezultacie wzmocnienie Darlingtona jest bardzo duże i może wynieść nawet kilka lub nawet kilkanaście tysięcy. Czasem do układu Darlingtona dodaje się rezystory dodatkowe. One są oczywiście umieszczone w obudowie, także my nie mamy do nich dostępu. No i pytanie, po co się te rezystory dodaje? Otóż rezystory te dodaje się, aby przyspieszyć wyłączanie tranzystora T dwa. Ja wam później opiszę, na czym to polega i po co to w ogóle się stosuje. Oczywiście rezystory są również w obudowie naszych Darlingtonów. Ja tutaj wyszedłem poza obudowę jak gdyby, ale one są w obudowie Darlingtona jako jedna całość. Wydaje się, że takie rozwiązanie, taki Darlington, to jest coś idealnego, bo taki układ zachowuje się podobnie jak pojedynczy tranzystor o bardzo dużym wzmocnieniu i być może powinno się produkować wyłącznie Darlingtony, no po co nam zwykłe tranzystory? Niestety Darlingtony mają wady i to spore. Pierwszą wadą jest większe napięcie progowe na wejściu Darlingtona, czyli pomiędzy bazą a emiterem. Pojedynczy tranzystor ma to napięcie progowe tutaj na poziomie, pamiętamy, około zero przecinek siedem dziesiątych wolta, a Darlington ma to napięcie dwukrotnie wyższe, no bo napięcia obu tranzystorów baza, emiter się po prostu sumują. Drugą wadą jest napięcie nasycenia tranzystora Darlingtona, czyli spadek napięcia na przewodzącym tranzystorze, tutaj między kolektorem a emiterem. Dla pojedynczego tranzystora bipolarnego pamiętamy, że spadek ten był dosyć niski i wynosił zero przecinek dwie dziesiąte wolta, a dla przewodzącego Darlingtona, jeśli tu płynie prąd przez kolektor, no to jest to już aż zero przecinek dziewięć dziesiątych wolta, a to naprawdę spora różnica. Ten wysoki spadek powoduje, że Darlingtony bardziej się po prostu grzeją, przewodząc duże prądy. Bardziej się grzeje struktura wewnątrz Darlingtona. No i jeszcze trzecia wada. Darlington ma również kłopoty z przełączaniem, to znaczy tranzystor T jeden nie może wymusić zatykania tranzystora T dwa, bo tutaj no jakby widzicie, baza jego wisi w powietrzu, jest tylko dołączona do emitera poprzedniego tranzystora i nośniki tutaj w, w obszarze baza-emiter muszą zanikać samoistnie. W związku z tym Darlington taki goły jest dosyć wolny, jeśli chodzi o przełączanie, a zwłaszcza o przechodzenie ze stanu nasycenia do stanu zatkania tranzystora T dwa. I dlatego czasem stosuje się ten rezystor, który tutaj Wam wcześniej narysowałem, ten pomiędzy bazą a emiterem tego tranzystora drugiego, mocniejszego, wyjściowego, który jak gdyby przyspiesza zatykanie, czyli usuwanie ładunków z obszaru baza-emiter. Z kolei ten rezystor powoduje lekkie zmniejszenie no, współczynnika wzmocnienia całego Darlingtona, ale gra jest warta świeczki. Te wszystkie wady, co prawda, nie wyeliminowały Darlingtonów z wielu zastosowań, nadal są one używane, ale trzeba o nich pamiętać w czasie projektowania własnych konstrukcji. W praktyce okazuje się, że często najbardziej dokuczliwą wadą Darlingtonów było to wyższe napięcie progowe na jego wejściu, to napięcie baza-emiter. Pamiętamy, że wynosiło ono tam jeden i cztery dziesiąte wolta. Wadę tę można wyeliminować, stosując układ Sziklaiego czy Sziklaiego, nie wiem jak to się czyta. Jak widzimy, też mamy dwa tranzystory w każdym takim układzie, ale są to już tranzystory bipolarne o różnych typach przewodnictwa, czyli na wejściu układu Sziklaiego N P N mamy tranzystor N P N, a drugim tranzystorem, tym T dwa, jest już tranzystor typu P N P. Jak widzimy, o typie przewodnictwa całego układu Sziklaiego decyduje tranzystor pierwszy, ten wejściowy. Układ Sziklaiego eliminuje wadę Darlingtona, eliminuje to wyższe napięcie polaryzacji, czyli ma ono takie samo napięcie jak zwykły tranzystor, czyli tylko zero przecinek siedem dziesiątych wolta, bo mamy tutaj tylko jedno złącze baza-emiter. Układ ten nazwany został na cześć węgierskiego wynalazcy George'a Sziklaiego czy Sziklaiego, który opatentował swój wynalazek w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Zatem w takiej konfiguracji wystarczy tylko zero przecinek siedem dziesiątych wolta, aby włączyć parę Sziklaiego. Podobnie jak w Darlingtonach, współczynnik wzmocnienia całej pary Sziklaiego jest wysoki i równy iloczynowi wzmocnień obu tranzystorów pary. Niestety układ Sziklaiego ma jeszcze wyższe napięcie nasycenia kolektor-emiter, niż Darlington. Wynosi ono nieco więcej niż zero przecinek dziewięć dziesiątych wolta, ale jest to mniej więcej w przybliżeniu to samo, także układ Sziklaiego jakby nie eliminuje wady napięcia nasycenia pary tranzystorów. Kiedy bliżej przyjrzymy się układowi pary Sziklaiego, to odkryjemy dziwną rzecz. Na przykład dla pary typu N P N kolektor układu Sziklaiego jest w istocie przecież emiterem tranzystora T dwa, a emiter pary jest w istocie kolektorem. Podobnie jest w parze typu P N P. Czy to nie jakaś pomyłka? Nie, tak właśnie ma to wyglądać. Czasem taka konfiguracja jest dosyć wygodna i ma zastosowanie, kiedy chcemy odwrócić jakby polaryzację sterowania od polaryzacji zasilania, na przykład we wzmacniaczach z parą komplementarną lub w zasilaczu. Taki przykład znajdziemy powiedzmy we wzmacniaczu odbiornika Radmor, gdzie mamy tranzystory mocy o tym samym typie przewodnictwa i tam chyba dolny tranzystor, z tego co pamiętam, jest właśnie sterowany w takiej, w takiej konfiguracji pary Sziklaiego. Kiedy stosować Darlingtony, a kiedy układy Sziklaiego? Kiedy mamy sytuację, że musimy przełączać na przykład sporą moc, powiedzmy, że mamy układ Arduino i chcemy sterować z niego sygnałami z Arduino, sterować bezpośrednio żarówką samochodową na przykład, a nie chcemy używać przekaźnika, no to możemy mieć problem, ponieważ do przełączania dużego prądu potrzebujemy tranzystora o dużej mocy admisyjnej. Będzie on prawdopodobnie miał bardzo niską betę, czyli współczynnik wzmocnienia prądowego. Na przykład kiedy prąd żarówki wyniesie pięć amperów, a beta naszego tranzystora wyniesie powiedzmy pięćdziesiąt, to do pełnego włączenia żarówki będziemy potrzebować prądu bazy około stu miliamperów. Takiego prądu nie dostarczy nam wyjście układu Arduino. Oczywiście zawsze możemy zastosować dodatkowy tranzystor, ale prościej jest użyć właśnie Darlingtona, który ma duży współczynnik wzmocnienia, a dodatkowe zero przecinek siedem napięcia baza emiter nie ma tutaj większego znaczenia. Spróbujmy sobie zasymulować taki układ z jednym tranzystorem i wiemy, że prąd, którym dysponujemy, powiedzmy z układu Arduino, prąd sterujący tranzystor to tylko dwadzieścia miliamperów. I zobaczmy, czy wystarczy nam jeden tranzystor, czyli włączamy nasz obwód. No i widzimy, że prąd płynący przez obwód baza emiter tranzystora wynosi już ponad dwadzieścia miliamperów. Jest wyższy od tego, który dałby nam układ Arduino, wyjście układu Arduino. A nadal żarówka, jak widzimy, się nie świeci, ponieważ prąd kolektora wynosi w tym przypadku tylko około siedemset pięćdziesiąt miliamperów, a tutaj, żeby żarówka się zaświeciła, no to musi być przynajmniej te pięć amperów. Dlaczego tak się dzieje? Otóż dlatego, że tranzystor ten pojedynczy, to jest tranzystor, musi być dużej mocy, o dużym prądzie kolektora, a taki tranzystor, jak widzimy, ma niski współczynnik beta, wynoszący około trzydzieści, no maksymalnie do stu, który powoduje, że tak niski współczynnik powoduje, że taki tranzystor no nie wysteruje nam, nie, nie załączy nam żarówki bezpośrednio sterowane z układu Arduino.
Tym razem zamiast jednego tranzystora mamy tutaj układ Darlingtona. Jak widzimy, on się składa z dwóch tranzystorów. No i spróbujmy sobie włączyć ten opornik, również jest teraz innej wartości. I włączmy sobie, no i zobaczmy, przy prądzie dwa i dwie dziesiąte miliampera ten układ zupełnie poprawnie załącza nam naszą żarówkę. Płynie prąd pięciu amperów, jak widzimy, żarówka się świeci. Zatem układ Darlingtona zapewnia nam odpowiedni, odpowiednie wzmocnienie, czyli współczynnik wzmocnienia tym razem takiego Darlingtona wynosi bardzo, bardzo dużo, kilka tysięcy. No i w takim przypadku Arduino bez problemu wysteruje nam naszą żarówkę. Kiedy jednak napięcie progowe Darlingtona jeden i cztery dziesiąte jest dla nas za wysokie, no to wtedy możemy używać układu Sziklaiego, pamiętając o jego pozostałych wadach. Dziś produkuje się ogromną liczbę modeli Darlingtonów w przeróżnych obudowach, mocach i napięciach pracy, zarówno w konfiguracji N P N, jak i P N P. Jak widzicie, w wielu modelach montuje się dodatkowe rezystory i diody w celu polepszenia parametrów. No i trzeba o tym pamiętać, wykonując pomiary ich sprawności, na przykład multimetrem na pomiarze diody, żeby nie być zaskoczonym, że tam jakieś dziwne wskazania są. Zróbmy sobie prosty eksperyment. Założyłem tutaj tranzystor do testera. Jest to tranzystor typu N P N B C pięćset czterdzieści sześć. Zmierzmy sobie jego właściwości. Nasz tester pokazuje, że jest to tranzystor bipolarny N P N o współczynniku wzmocnienia beta dwieście osiemdziesiąt trzy i napięciu progowym, czyli tym baza emiter wynoszącym sześćset dziewięćdziesiąt miliwoltów, czyli jest to napięcie sześćset dziewięćdziesiąt miliwoltów, czyli jest to napięcie prawie idealnie zgodne z teorią, która nam mówi, że to powinno być zero przecinek siedem dziesiątych wolta. Wyjmijmy sobie teraz tranzystor i dołączmy do, do niego, do testera układ Darlingtona. Ja tutaj zmontowałem na breadboardzie układ Darlingtona składający się również z tranzystora B C pięćset czterdzieści sześć oraz dodatkowo z tranzystora B D sto trzydzieści dziewięć. I zobaczmy, co nam teraz wskaże tester. No tester wskazuje nam, że nadal jest to układ, że to jest jeden tranzystor, on to traktuje jako jeden tranzystor, bipolarny N P N, o współczynniku wzmocnienia czterdzieści pięć tysięcy osiemset. Taki jest współczynnik wzmocnienia, ponieważ te dwa współczynniki obu tranzystorów się przemnożyły. I co ciekawe, napięcie wejściowe, to spadek napięcia na wejściu baza emiter Darlingtona wynosi jeden i szesnaście setnych wolta zamiast jeden i cztery dziesiąte wolta, także tutaj trochę się to mija z teorią, bo tutaj miało być teoretycznie jeden i cztery dziesiąte, a jest jeden i szesnaście setnych wolta. Spróbujmy sobie teraz zamiast układu Darlingtona zbudować parę Sziklaiego i zobaczymy, jak ona będzie widziana przez ten tester. Zmontowałem teraz parę Sziklaiego, wymieniając ten tranzystor B D sto trzydzieści dziewięć na tranzystor B D sto czterdzieści. No i w tym przypadku cała ta para Sziklaiego powinna być odnajdywana, rozpoznawana przez tester jako tranzystor typu N P N. Sprawdźmy sobie. No i rzeczywiście jest rozpoznawana jako tranzystor typu N P N.
Ale jak widzimy, współczynnik wzmocnienia jest odczytywany nieprawidłowo. Nie wiem dlaczego, no próbowałem różnych tranzystorów, ale tak zawsze ten tester wskazuje. Czyli on nieprawidłowo rozpoznaje współczynnik wzmocnienia pary Sziklaiego, natomiast prawidłowo rozpoznaje ten spadek napięcia baza-emiter, który jest już niższy, tak jak widzicie, nawet niższy trochę niż zero przecinek siedem wolta. Natomiast nieprawidłowo tester wskazuje współczynnik wzmocnienia, który wynosi tutaj sześćset pięćdziesiąt sześć. Ja mierzyłem sam tranzystor B D sto czterdzieści, jego współczynnik wzmocnienia to jest około trzysta pięćdziesiąt, także tutaj te współczynniki, ten współczynnik jest trochę wyższy dla pary Sziklaiego, ale powinien być znacznie, znacznie wyższy, no podobnie jak przy Darlingtonie. Ciekawym zastosowaniem Darlingtonów jest popularny układ scalony U L N dwadzieścia zero trzy, który jest w istocie złożony z siedmiu Darlingtonów z towarzyszącymi elementami, czyli są tam jeszcze rezystory i diody. Układ ten jest stosowany jako układ wykonawczy do sterowania na przykład silnikami, serwomechanizmami, przekaźnikami o wyższym napięciu zasilania. Może być on sterowany sygnałami cyfrowymi o małej wydajności prądowej, na przykład wyjściami układów C M O S lub Arduino. Ciekawym modelem Darlingtona jest tranzystor S A P szesnaście N, który ma w swojej strukturze dwa rezystory, w tym rezystor emiterowy dużej mocy oraz dodatkową diodę w obwodzie bazy. To jest tranzystor dedykowany wprost do układów audio, wzmacniaczy mocy. Co ciekawe, nie produkuje się scalonych układów Sziklaiego, przynajmniej ja nic o tym nie słyszałem. I to tyle, mam nadzieję, że teraz już będziecie wiedzieli, czym jest układ Sziklaiego, kiedy się go stosuje i czym różni się on od układu Darlingtona. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.